Szanowni Państwo, zapraszamy na program z cyklu Trudne Sprawy. Jak w dzisiejszych czasach przekonać do siebie teściową, która nie lubi zięcia i nic od niego nie chce? Jest na to sposób. Przywiąż wiedźmę do błotnika, ciągnij po ziemi przez dwa kilometry w trzydziestostopniowym upale, wysiądź i grzecznie spytaj. Czy chciałaby mamusia troszkę wody? Halo, halo, tu Jasnowic Jacek, słucham. Ja mam takie pytanie, czy kiedyś się ożenię? Już sprawdzam w kartach, tak, tak, ożeni się pan na pewno, no tylko, która by chciała takiego debila.
Dzień dobry. Mąż tutaj zamawiał ekstremalne wczasy w waszej czeskiej planicy. Chciałbym się dowiedzieć, jakie atrakcje na nas czekają.
Już pani mówię, pierwszą bardzo rewelacyjną atrakcją polecaną sobie przez turystów to jest zjazd na piętach z mamucie skoczni z wypadem na ryj, bieg w nartach przez płotki, przeciąganie narty z tirem, skok przez nartę, próba zręczności, aby za pierwszym razem trafić kijkami w oczy organizatora wycieczki. I ostatnią bardzo cenioną sobie przez górali to jest rzut nartą w szybę ośrodka wczasowego. Radio taksi, słucham. Chciałbym zamówić taksówkę. Ale dokąd? Do domu. Ale gdzie? No tam, gdzie mieszkam. Ale jaki pana jest teraz adres? No, wie pani, teraz jest ustawa o ochronie danych osobowych, ja nie mogę tego powiedzieć. Ale do jakiego celu? No, każdy ma taki cel, do jakiego zmierza. A czy ja się dobrze dodzwoniłem, to jest wróżka taksi? Tak. No to na chuj się pani pyta, gdzie ma jechać.